Cześć G S M Maniacy, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie. Testujemy obecnie w redakcji Nokia Lumia dziewięćset, czyli telefon, który miał być dla Nokii kontynuatorką poniekąd świetnej Nokia Lumia osiemset, no ale w wyniku tego, że komórka, tak samo zresztą jak pozostałe telefony z rodziny Lumia, które obecnie są dostępne na rynku, nie otrzyma najprawdopodobniej Windowsa osiem. No jest to drogi, bardzo fajny, wygodny w użytkowaniu, świetny wręcz, ale z całą pewnością niezbyt rozwojowy telefon, no który właśnie przyszło nam testować, ale może rozpocznijmy od tego, co możemy znaleźć na obudowie. Otóż mamy tutaj, e, jak na Nokię, generalnie jak, jak na rodzinę Lumia, bardzo duży wyświetlacz o przekątnej cztery przecinek trzy cala. Co ważne, jest to ekran wykonany w technologii AMOLED. Na górnej ścianie możemy znaleźć bardzo niekomfortową w użytkowaniu tackę, która służy do wkładania i wyciągania kart SIM. Zaraz obok tej niefortunnej tacki znajduje się wejście na port micro U S B oraz wejście na słuchawki audio jack. Na lewej ścianie urządzenia nie ma nic, na dole znajduje się tylko i wyłącznie bardzo głośno i zarazem czysto grający głośniczek. Na prawej ścianie znajdziemy kolejno fizyczny spust aparatu, przycisk blokowania i odblokowywania telefonu oraz przyciski regulacji głośności. Jeśli chodzi o aparat, Nokia zainwestowała w ośmiomegapikselowy aparat z optyką Carla Zeissa oraz, co cieszy, podwójną diodą doświetlającą. Tak może już na początku pozwolę sobie nieco Wam przybliżyć właśnie tą bardzo specyficzną zasadę wyciągania karty SIM. Generalnie w Nokii Lumii osiemset całość działała na zasadzie zapadki, czyli zawsze i wszędzie można było bez żadnego kłopotu swoją kartę SIM wyjąć i przełożyć. Tutaj w Nokii Lumii dziewięćset mamy tak zwany klucz. No, przede wszystkim bardzo łatwo to zgubić. No i teraz jak to wszystko działa? Tutaj przy mm, zapadce, poniekąd tak, tak to można nazwać, przy tacce, jest taka malutka dziurka. Wkładamy do niej nieszczęsny klucz i z całej siły dociskamy, mając nadzieję, że tacka wyjdzie, co jednak, jak możecie zobaczyć, wcale nie jest takie proste, ponieważ trzeba naprawdę na, na tackę nacisnąć pod e, specyficznym kątem, żeby wyszła ona e, cała za jednym, e, za jedną próbą. No jak dla mnie była to droga przez mękę, ponieważ owszem, zgodzę się z takim założeniem, że karta SIM, no widzicie sami, no naprawdę jest to jak dla mnie dramat. Może ja coś robię źle, ale z drugiej strony na wielu e, zagranicznych serwisach Dużo, mm, wielu internautów także narzekało właśnie na ten system, więc już może sobie daruję te próby. Z całą pewnością mogę powiedzieć, że jest to próba nieudana. No i mam nadzieję, że w kolejnym telefonie już Nokia powróci do systemu, który poznaliśmy z Nokia N dziewięć oraz Nokia Lumia osiemset. Jeśli chodzi o system operacyjny, mamy tutaj oczywiście Windows Phone obecnie w wersji siedem i pół Mango. No jak już wzmiankowałem wcześniej, Nokia najprawdopodobniej nie zaktualizuje tego telefonu, tak samo zresztą jak żadnego innego z rodziny Lumia do Windowsa osiem, więc no, w tym momencie zakup telefonu jest niezbyt dobrym pomysłem, jeśli jesteście tym typem użytkownika, który dosłownie aż pali się myśl na, e, o daleko idących w czasie aktualizacjach systemu. E, mamy tutaj procesor o taktowaniu jeden przecinek cztery gigaherca. Jest to procesor jednordzeniowy. Mamy tutaj także piętna-, e, przepraszam bardzo, pięćset dwanaście mega ramu, szesnaście giga pamięci dla użytkownika, z czego dostępna pamięć to niecałe trzynaście gigabajtów, więc nie jest źle. E, kafelki w codziennym użytkowaniu sprawdzają się w moim odczuciu bardzo dobrze, nie ma tutaj żadnych podstaw do narzekania. E, jako że jest to naprawdę bardzo szybki i świetnie wręcz zoptymalizowany telefon. E, trzeba także dopowiedzieć, że nie ma tutaj żadnego rodzaju zwie-, zwiech, lagów, spowolnień. E, no, do samych kafelków na początku z całą pewnością będzie Wam dość trudno przywyknąć. Jednak wydaje mi się, że już po paru dniach, e, a także po spersonalizowaniu kafelek na własne potrzeby, będziecie w stanie szybko się między nimi poruszać. Naprawdę jest to bardzo przyjazne środowisko, które w moim odczuciu spokojnie może rywalizować z tym, co ma do zaoferowania Android. Nokia starym zwyczajem włożyła tutaj odrobinę aplikacji od siebie. Jest między innymi już, e, kiedyś, e, demonstrowana przeze mnie, e, aplikacja Nokia Muzyka. Mamy tutaj zakładkę Moja Muzyka, Mix Radio, czyli ogromny zbiór darmowej muzyki, który możemy słuchać w sieci. Jest także, e, całkiem fajny, no, <laughs> zazwyczaj działający sklep. E, tak może odnośnie tego Mix Radia. Na początku tych stacji było stosunkowo mało, jednak obecnie, jak możecie właśnie zobaczyć, ilość propozycji naprawdę robi duże, pozytywne z całą pewnością wrażenie. Naprawdę, no jeśli macie dość duży pakiet internetowy, no bo tutaj warto dopowiedzieć, że urządzenie łączy się mm, z tymi poszczególnymi stacjami radiowymi właśnie tylko i wyłącznie z użyciem internetu, to z całą pewnością będziecie zachwyceni. Jeśli chodzi o nawigację od Nokii, no próbowałem, testowałem, nie zgubiłem się, nie miałem tutaj żadnych problemów. Do tego e, jest także duża ilość e, dostępnych map, e, które można ściągać właściwie dla o niemalże poszczególnych kontynentów, tak to mogę chyba określić. Co ważne, mapy są dostępne z Afriko, a ich jakość naprawdę nie pozostawia nic do życzenia, przykładowo dla Europy. No możecie zobaczyć. Naprawdę uważam, że warto zainteresować się telefonami z rodziny Lumia, właśnie chociażby ze względu na rewelacyjną nawigację. Jeśli chodzi o przeglądarkę internetową, nie ma tutaj żadnych powodów do narzekań. Wszystko działa bardzo płynnie i komfortowo dla użytkownika. To, co wyróżnia telefony z rodziny Lumia, to pasek, umiejscowi-, pasek adresu umiejscowiony na dole, co w moim odczuciu jednak jest świetnym zagraniem, ponieważ dzięki temu telefon naprawdę em, pozwala na szybsze, bardziej komfortowe wpisywanie adresu interesującej nas strony. E, z wad, e, które obecnie możemy znaleźć w przeglądarce, to brak obsługi technologii Flasha, więc no, przykładowo niektóre playery, dajmy na to te, które znamy z wrzuty, czy też, e, podobnych zagranicznych serwisów, no tutaj mogą nie ruszyć, musicie się obejść bez nich. Jeśli chodzi o aparat i zdjęcia, mamy tutaj, jak już mówiłem, aparat o matrycy ośmiu megapikseli. No i powiem Wam, że aparat generalnie radzi sobie w tym, tele-, w tym telefonie bardzo dobrze, poprawnie. Zdjęcia z zoomem wychodzą, em, dość ubogo, tak to można nazwać, ale wydaje mi się, że nie jest to wina aparatu jako takiego, e, tylko jest to wina oprogramowania. Tak samo zresztą, e, winą oprogramowania jest, e, najprawdopodobniej relatywnie niska rozdzielczość w trybie wideo, bo jednak ciężko mi uwierzyć, że nie można było włożyć w high-endowe urządzenie, e, wyższej rozdzielczości niż, e, siedemset dwadzieścia p. No wydaje mi się, że jednak telefon na tym etapie rozwoju i za takie pieniądze, e, bo obecnie komórka kosztuje na wolnym rynku około dwóch i pół tysiąca złotych, powinien oferować, e, jednak nagrywanie w jakości H D, a nie tylko, e, w tak zwanym okrojonym H D, czyli właśnie w siedemset dwadzieścia pikseli. Jeśli chodzi o pozostałe usługi, e, nie ma żadnych podstaw do narzekań, jeśli chodzi o pakiet Office'u, e, przepraszam, Office'a. Na dziś dzień możemy tworzyć, e, dokumenty Worda i Excela. No tutaj wszystko działa bardzo fajnie i komfortowo. E, z całą pewnością duże znaczenie odgrywa także bardzo przyjazna dla użytkownika klawiatura.
No zresztą zobaczcie sami, naprawdę nie ma tutaj e, żadnego kłopotu, żeby szybko i komfortowo, bez większych błędów wpisać interesującą nas treść. No co mnie bardzo ucieszyło, e, nie było także takich kłopotów w orientacji pionowej, więc e, po raz kolejny potwierdza się, że klawiatura od Microsoftu to na dziś dzień, przynajmniej jak dla mnie, jedna z lepszych klawiatur, które możemy znaleźć na rynku. Jeśli chodzi o Marketplace, z całą pewnością cały czas odstaje od Google Play oraz od sklepu od Apple. Możemy tutaj znaleźć około stu tysięcy aplikacji, jednak wydaje mi się, że tak relatywnie patrząc, ilość tych przydatnych aplikacji jest z całą pewnością dość mała. No i nie wiem, czy na dziś dzień po prostu warto interesować się telefonami z rodziny Nokia Lumia, jeśli oczekujecie ogromnych ilości gier, aplikacji, nie wiadomo jakich nawigacji oraz przykładowo kodeków wideo. No, ponieważ tutaj właśnie Nokia Lumia ma także ten problem, że kodeki, które, przepraszam, że odtwarzacze, że domyślnie zainstalowany odtwarzacz nie potrafi obsłużyć wielu tak zwanych egzotycznych formatów, z którymi jednak telefony od konkurencji, zwłaszcza te pracujące pod kontrolą Androida, radzą już sobie całkiem dobrze, więc to jest taka mała, duża wada. Też oczywiście zależy, jakiego telefonu i do czego poszukujecie. Jednak no już zmierzając do końca, czy warto Wam Nokia Lumia dziewięćset polecić? No, z wielkim smutkiem, ponieważ naprawdę telefon mnie zachwycił, ale nie mogę Wam polecić urządzenia, które właściwie już w dniu premiery było, te, może nie było, które już w dniu premiery jest technologicznie przestarzałe, bowiem okazuje się, że nowa wersja systemu operacyjnego na telefonie, który dopiero co wchodzi na rynki światowe, po prostu nie zadebiutuje, więc jeśli poszukujecie świetnego, dużego, komfortowego w użytkowaniu telefonu z naprawdę dobrym wyświetlaczem, do tego jesteście sympatykami środowiska Windows Phone, wydaje mi się, że będziecie zadowoleni, ale to i tak jest zbyt duża kasa jak na tego typu urządzenie. Dlatego też w ostatecznym rozrachunku radziłbym Wam wstrzymać się z zakupem Waszego nowego telefonu pracującego pod kontrolą systemu od Microsoftu. No a jeśli nie macie, a, a jeśli nie ma dla Was większego znaczenia to, czy ekran ma ponad cztery cale, czy jest odrobinę mniejszy, to radziłbym jednak zainteresować się Nokia Lumia osiemset, którą obecnie już naprawdę można kupić za bardzo interesującą cenę, oscylującą około dziewięciuset tysięcy złotych. No a przy tym możliwości telefonu oraz daleko idąca personalizacja, komfort użytkowania oraz płynność właściwie w niczym nie odstaje od tego, co możemy znaleźć w młodszej siostrzyczce Lumii dziewięćset. Dziękuję Wam bardzo za zobaczenie tego, tej, tej wideo recenzji. Zachęcam Was już teraz do dalszej lektury testu. Tam także oczywiście znajdziecie poglądowe wideo oraz fotki. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!